Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Jest to trzeci odcinek z cyklu Sam wojny nie wygrasz. Ktoś mnie tutaj z subskrybentów prosił, żeby pokazać mu, jak latam Mustangiem. To przy okazji tego odcinka będzie mógł zobaczyć. Standardowo, jako że jest to samolot przeznaczony do energy fightingu, powinniśmy nim posiadać przede wszystkim dużą wysokość, jeśli już spotkamy jakiegoś przeciwnika. A że nie wzbija on się tak szybko w górę jak Spitfire'y, dlatego musimy nabierać tą wysokość troszkę dłużej. Przez co najlepiej jest polecieć trochę w bok mapy, żeby mieć właśnie czas na nabranie odpowiedniego pułapu. I przede wszystkim zalecam nieatakowanie, tak jak tutaj widzicie, Spitfire'a. Walczy on z kolejnym naszym Mustangiem, który ma trudny orzech do zgryzienia, dlatego że Spitfire miał nad nim, z tego co było widać, przewagę wysokości i że jest samolotem zwrotniejszym, lepiej się kręci. No, najprawdopodobniej jeśli będzie miał również dzięki wysokości przewagę prędkości, to Mustang mu po prostu nie ucieknie. Pokręcą się chwilę, a potem The Mister M powinien spaść. Tak przynajmniej by to wyglądało. Zobaczymy, jak będzie. A jak widzicie, to co mówiłem, Spitfire'y są nad nami, dlatego trzeba od nich się oddalić i wzbijać się dalej. Tutaj Mustangi mają tylko szansę właśnie dzięki przewadze energii, wtedy nabierają całkiem, całkiem niezłej zwrotności, jak lecą powiedzmy z prędkością 500. Zamiast się usztywniać, to właśnie działa w drugą stronę. Jeśli chodzi o Spitfire'y, to one przy tej prędkości się zaczynają usztywniać, a my zaczynamy nabierać coraz lepszych warunków do manewrowania, warunków właściwości. No taka specyfika samolotu i właśnie należy ją wykorzystywać. Nie kręcimy się ze Spitfire'ami zbyt długo, najlepiej wcale. No jest to na razie cały czas taka jedna wielka nuda, bo nic innego nie robimy, jak tylko nabieramy wysokości. Tutaj już prawie będziemy widzieli kosmos, bo będziemy się wzbijać do tam 6-7 tysięcy.
I takaż to będzie zabawa. Cała ta bitwa będzie trwać 30 minut. <laughs> Sporo się tutaj nalatałem. No jedna z dłuższych bitew. Było tu dużo, dużo gonienia. Niestety jak są duże mapy, a przeciwników zostanie kilku, to wtedy szukają się oni po tych mapach cały czas. Potem już po prostu zwyczajnie brakuje chęci do latania, jak widzi się, że przeciwnik ma przewagę i cały czas nas ściga, no to staramy się to rozwiązać szybko, jeśli się uda. A jak nie, no to po prostu spadamy. No, taka kolej rzeczy. Ja akurat nie jestem fanem takiego przedłużania. Są tacy piloci, że będzie leciał godzinę, będzie uciekał godzinę przed dwoma pilotami, na przykład jak ma samolot, który się świetnie wznosi. Pewnie znacie takie przypadki ludzi, którzy po prostu przeciągają coś zamiast się zmierzyć z przeciwnikiem, z honorem i odejść z tego świata, jak przystało na mężczyznę, a nie na niewiastę. No to niestety. Cykory. Inaczej się tego nie nazwie, po prostu cykory. No i widzicie, na razie sytuacja jest wyrównana, 2 do 2. Tylko że dalej sporo, sporo samolotów zaczyna schodzić za szybko. Tutaj naprawdę P51 powinny jak najdłużej trzymać wysokość, bo to jest ich największa siła. Tutaj powinniśmy na początku cały czas lecieć w górę, jak gracie Mustangiem, i starać się zbijać wszystkie samoloty przeciwnika do dołu, czyli straszyć je trochę, atakować na nie z góry, po to, żeby właśnie oni, jak to jest często widoczne na HB-ku, jak ktoś jest atakowany z tyłu czy z góry z przeciwnika, to najczęściej ucieka do dołu. I to jest właśnie zbijanie do dołu i trzeba się starać jak najwięcej przeciwników zbić do dołu, wtedy będą łatwiejsi do zniszczenia, chociażby nawet przez naszych kolegów z teamu. Jeśli wytracą oni prędkość, potem nie będą mogli nabierać wysokości zbyt szybko. Są to łatwe fragi. Nawet Spitfire'y, jeśli wytracą prędkość, to już nie są takie manewrowe i znacznie łatwiej je wtedy zestrzelić.
Tutaj jak widzicie jest pierwsza osoba, która jakiś felgon, która została pozbawiona życia, nie wiadomo jakich, no, druga osoba też, rozbijają się. Ciekawe jak oni się rozbijają. Tu już sytuacja wygląda coraz gorzej, bo jest 4-2. Ostatnio zauważyłem, że dużo samolotów się rozbija. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że po prostu tracą oni skrzydła, czy są jakieś problemy z połączeniem, bo tak też może być, po prostu albo jakieś bugi wywala kogoś z gry. My widzimy, że się rozbił, a to nie jest prawda. Dobra, tutaj o taki Mustang. Mustang taki jest dla nas już celem, który możemy ryznąć. On nie schodzi jakoś drastycznie w dół, najprawdopodobniej nawet do końca nie jest świadomy, że zaraz otworzymy do niego ogień, co się właśnie dzieje. Widzicie, od razu coś dostał, został pospalony, kolejny strzał i nie schodzimy za nim, nie dobijamy go. Jak ktoś go nam ukradnie, niech się cieszy, jak mu jest taki frak, uważa, że to coś super dla niego, że zestrzelony samolot dobił, to dobra, niech ma, nie będę taki, że będę mu żałował. W każdym razie ja takich zazwyczaj zostawiam, niech się fajczą. I tutaj pokażę, jak można schodzić właśnie, zobaczcie, mieliśmy około 6000. Zobaczcie, można schodzić, żeby nie łamać skrzydeł, bo tutaj chyba właśnie o to, sorry, nie pamiętam twojego niku, pytała osoba o Mustangi. Schodzimy sobie prędkość 0, ewentualnie jeśli nam potrzeba jeszcze bardziej zwolnić, to włączamy klapy, tak jak ja teraz, proszę bardzo. I ta prędkość będzie rosła znacznie mniej, a jeśli dalej jest za wysoko, to manewrujemy lewo, prawo. Wtedy ta prędkość rośnie o wiele wolniej albo wręcz zaczyna spadać. Tutaj tego B-Fightera spróbujemy ryznąć. Będzie taki atak no, z 6000 do 500 metrów <laughs> mniej więcej. A robię to tylko dlatego, żeby właśnie pokazać, jak się powinno schodzić. Niestety B-Fighter został potraktowany beznadziejnie. Samolot za samolot się rozbiły. Rozpacz i tragedia, biały dzień, bo tak byłby nasz. No ale cóż, mówi się trudno. Kolejne rozbijanko w tej grze. Zobaczcie, to ten Mustang, który spadał, strasznie wytrzymały jest. On jest Mustangiem premiowym. Widać, że jakiś cheat dostał z takiej odległości, się palił, dostał kryty i dalej leci. Zaraz zobaczymy, co tu się z nim dzieje. No ale się wreszcie rozwalił. Nawet nam go zaliczyło. Jej.
Brawo, fair play. Fair play ze strony gry, a tymczasem już sytuacja wygląda lekko tragicznie, bo koszą naszych na potęga, to dlatego, że nie mają oni wysokości i się kręcą z Spitfire'ami, które kręcą się, są to samoloty, które kręcą się w poziomie jedne z najlepszych, tylko japońskie zera kręcą się lepiej, dlatego powodzenia dla Mustangów. A zaraz zademonstruję, jak należałoby to robić. Jeśli chodzi o atak na takich panów, którzy właśnie są dogfighterami, a my jesteśmy boomzoomerem. Tutaj cały czas panuje jedna zasada. Spadamy na takiego kogoś najlepiej na plecki i staramy się go strącić. Jak się nie udaje, odbijamy w górę, ewentualnie uciekamy, jak za nami idzie, bo Spitfire'y, trzeba mieć to na uwadze, spinają się lepiej niż my. Więc jakbyśmy uciekali przed nimi w górę, to za jakiś czas nas po prostu dorwie. Zobaczcie, kolejne rozbijanko, ludzie, co się tu dzieje? Wszyscy się cmokają po buzi normalnie, nie wiem, to jest walka na pięści, czy co tutaj się odstawia w tej bitwie? Jakaś po prostu paranoja, no ale trudno. A chyba znowu coś pozmieniali, bo te samoloty znowu nie są widoczne, z paru metrów normalnie się dopiero zaczynają pojawiać. Jakaś kpina na takich dużych mapach, żeby nie móc dostrzec samolotu, to jest już naprawdę żenujące. Dopiero jak się jest naprawdę blisko, widać te maszyny. Zobaczcie, zostało nas 4 na 4, czyli szanse na razie równe. A zapytamy się, czy ktoś wie, gdzie są ci panowie. Ktoś wie, czyli są tu, gdzie lecimy. O proszę, pojawiło się D520. To kolejny samolot premium, Spitfire. I cóż my jeszcze tutaj będziemy mieli? Kolejny Spitfire. Zobaczcie, no z takiej odległości, żebyśmy nie widzieli tego Spitfire'a, co nam tutaj zniknął, no to jest już kpina. Lekka przesada. Dobra, mamy 3 Spitki, D520. Jest teraz 4-3 i tego F4, F4U zaraz też rozwalą. Rozpacz. No właśnie. Czyli 4-2. A spróbujemy na te D520. Zobaczcie, a tak się nie udało. Odbijamy w górę. Chłopak nawet nie wie, że odbiliśmy w górę, bo tam robi jakieś manewry, jakbyśmy go dalej atakowali.
Sytuacja jest wesoła. Mamy kolesia, który jest tam 20 kilosów od nas, żeby nam pomóc. Gościu znowu znika, mimo że jest kilometr ode mnie. Kpina znowu totalna. O, i teraz właśnie atakujemy sobie z plecków. Okidoki. I odlatujemy. Teraz tak, ten speed nas nie będzie atakował, ten też nie, ten ma na nas chrapkę. O, dobra, zejdziemy sobie jeszcze na tego. Ten ma na nas chrapkę, ale nie ma takiej prędkości, więc schodząc nabierzemy sobie prędkości. Zobaczcie, jak gościu od razu ostro schodzi. Ostro schodzi to jest właśnie to, że ciężko trafić nam będzie Spitfire'y, które będą dobrze manewrować. Już nie będziemy zawracać na tego Spita, bo to nie ma najmniejszego sensu. O, te dwa pewnie się będą w stronę bazy uciekać. Tutaj mamy tego Mustanga, który nam może pomoże. Jeszcze 13 kilosów ma do nas. Zaraz będziemy robili nawrót na jakiegoś Spitfire'a. No właśnie, bo on nas już tutaj dochodzi. Jak widzicie, że was dochodzi taki dogfighter, to po prostu nie wspinacie się. Zobaczcie, zobaczcie, jak sobie idzie za nami, bo on teraz się wspina. Więc jak będziemy się dalej wspinać, mała demonstracja, on dalej będzie nas dochodził. Nie jesteśmy BF-em, który się wspina kosmicznie, ale jesteśmy Mustangiem, który zobaczcie, jak teraz zasuwamy, jeśli chodzi o prędkość w poziomie. Już nas przestał dochodzić i zobaczcie, jak tylko chwila musiała minąć, żebyśmy znowu zaczęli się oddalać. I tak właśnie się ucieka. A propos naszego wsparcia się zabiło. O, nasze wsparcie spada, urwało sobie skrzydła. Jej, brawo, brawo, brawo. Cóż, pokazywałem jakieś parę minut temu, jak należy schodzić bezpiecznie. Polecam się przypatrzeć i stosować w praktyce, jak już się nabierze takiej wysokości, żeby się nie zabić. To nie jest tryb zręcznościowy, gdzie się nie da zabić. Zobaczcie, zawracamy tutaj. No, jesteśmy przeciwko trzem samolotom. Musimy ryzykować, bo będziemy się po prostu majdać strasznie długo, a to zajmuje tyle czasu, że masakra.
To był taki head-on, tylko że wydaje mi się, że na korzyść nas, dlatego że mieliśmy pozycję do ataku z góry, która według mnie jest zawsze lepsza. Łatwiej jest celować, jak się wschodzi pod kątem w dół, niż jak ktoś cię atakuje pod kątem w górę. A przynajmniej dla mnie. No cóż, zostaliśmy sami na 3 samoloty i tak jak mówię, tutaj widoczność jest tak beznadziejna, że po prostu znaleźć teraz te samoloty to jest jakaś kpina. Ja tutaj ich szukałem 10 minut, oni gdzieś tutaj kluczyli, latali, no po prostu jedna wielka masakra. Przewinę wam to, żeby tutaj ta bitwa nie trwała też pół godziny, tylko właśnie już na sam koniec, jak mnie dorwą, niestety. Tak więc do zobaczenia za chwilkę. Okej, to jest dokładnie 10 minut później. Poleciałem na lotnisko, się przeładowałem w międzyczasie. Już jak mam walczyć, to wolę mieć full ammo. I tutaj jak widzicie są dwie małe kropeczki, wreszcie je znalazłem. Dwa Spitfire'y na jednego Mustanga. Spitfire'y mają przewagę wysokości, czyli sytuacja po prostu dla nas niestety tragiczna. No i tutaj pokażę Wam, dlaczego się nie kręcimy z Spitfire'em. Dobra, schodzimy mu z celownika. Zobaczcie, niby kręcimy się dosyć nieźle, jeśli chodzi o pion. No cóż, może i kręcimy się dosyć nieźle, ale zobaczcie, że Spit nas dochodzi. On się kręci lepiej, kręci się lepiej w poziomie, kręci się lepiej w pionie. Proszę bardzo, zobaczcie. Nie wykręcicie Spitfire'a, no jest to prosta zasada, no i tyle. Będzie w końcu tak walił, walił, aż was rozwali. Macie tylko jedną szansę, żeby mu odskoczyć. Tu już drugi chłopak zaczął, jako wsparcie przyszedł. Możecie próbować, jeśli są ciency piloci, wchodzić ostro w dół i czekać, aż im urwie skrzydła. Wy wytrzymujecie w nurku znacznie więcej niż te spity. Dlatego jest to metoda. Oczywiście doświadczeni piloci się na to nie dadzą nabrać. Ja niestety na takich trafiłem, dlatego cóż, sztuczka się nie udała, chłopaki tylko wyrównali, trzymali sobie wysokość. Oczywiście tutaj będziemy sobie mogli na spokojnie się od nich oddalać. Nie mają szans utrzymać takiej prędkości pościgowej jak my. Jesteśmy szybszym samolotem, jeśli chodzi o lot poziomy. Na to akurat nic nie poradzą.
No tutaj, tak jak mówię, mogłem tak uciekać z nimi po całej mapie, się bawić, ale i tak punkty raczej by pierwsze się skończyły mi. Przynajmniej tak podejrzewam. Nie chciałem tego sprawdzać, już mówię, po tym półgodzinnym locie miałem lekko dosyć i zaraz tutaj będzie nawrót. Będę się starał znowu wziąć kogoś na Hedona. O, co się niestety nie uda, chłopaki już zobaczyli, widać po tym, co zrobiłem z pozostałymi maszynami, które ze mną walczyły, że trzeba mnie po prostu brać na skręcanie i tyle. No to jest prawidłowo zresztą, no każdy dogfighter musi wykorzystywać to, że jest właśnie zwrotniejszy i czekać, aż taki energy fighter straci całą energię, wtedy jest free fragiem i go nie ma. Zobaczcie, chłopaki od razu schodzą. A ten akurat tutaj jakby te skrzydło nie było uszkodzone, bo zobaczcie, jest prawe skrzydło uszkodzone i samolot w lewo o wiele, o wiele gorzej skręca i o wiele wolniej. Jakby nie te małe uszkodzenie skrzydła, bardzo możliwe, żeby dostał w końcu, sorki, i coś by weszło. A tak niestety dorwał mnie drugi kolega i jest po sprawie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że zobaczyliście, jak się prawidłowo lata Mustangiem i że o to chodziło koledze, który mnie subskrybuje. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dzionka, cześć. A jeszcze jak się pożegnam. Tyle, że zarobiło za 3 samoloty, tak jakby ktoś chciał wiedzieć. To na razie, hej.